Demokracja nie przyjdzie dziś, ani w tym roku. Demokracja nie przyjdzie dziś, ani w tym roku. Ani nigdy przez kompromis i strach.
Mam takie samo prawo jak moi bliźni, żeby tu stać.
Niech rzeczy toczą się swoim torem. Jutro też jest dzień.
Jutro też jest dzień.
Nie będę potrzebował wolności, kiedy umrę. Nie mogę żywić się chlebem, który upieką dopiero jutro.
Wolność to silne nasionko zasadzone z wielkiej potrzeby serca.
Ja też chcę tu żyć. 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 My też chcemy tu żyć.
Chcę wolności, tak jak ty.